W dzisiejszym filmie inaczej niż zazwyczaj, bo będziemy dzisiaj łowić ryby na takim dzikim stawie. Tutaj mamy zestaw. Dzisiaj, gdzie to? A, dzisiaj będziemy łowić sobie na ciasto. Spławiczek gramowy. Nie wiem, czy coś tu pływa, ale myślę, że tak, bo co jakiś czas widzę spławy, a my widzimy się przy pierwszej rybie. A no i teraz wracając, skąd wiem o istnieniu tego stawu, to po prostu parę lat temu jeszcze łowiłem. Zapomniałem na jakieś 2 lata. No i teraz znowu łowię. <laughs> I no. Jest fajnie. I czekamy na pierwszą rybkę. Widzowie, jesteśmy z pierwszą rybą. Karaś taki, srebrzysty, mały. No. Wypuszczamy go do wody. I jest pierwsza rybka w filmie. A teraz idziemy go wypuścić. Tu jest taka plaża i tu sobie go wypuścimy. No. A więc poszedł sobie do wody. Tutaj gdzieś płynie. No, tu jest. Popłynął. A więc jest pierwsza ryba na filmie. Oby nie ostatnia i czekamy na więcej. A więc no. Widzimy się przy kolejnej rybie, mam nadzieję. No i ogólnie, widzowie, nie jestem jakimś profesjonalistą, nie? Więc ja łowię taki zestaw, że po prostu mam dwa ciężarki i na dole haczyk z przynętą, ale ważne, że ryby łowię, bo nie jestem jakimś profesjonalistą, więc tylko tyle chciałem wam powiedzieć i widzimy się przy następnej rybie. Był właśnie teraz jakaś druga rybka, nie wiem, chyba kolejny karaś, ale no niestety puściła. No. Chciałem was o tym tylko poinformować, a teraz serio widzimy się przy następnej rybie. A więc, widzowie, jest druga rybka, kolejny karaś. Ten mniejszy, taki pisklaczek. Uff, spadł mi. Ale jest drugi, fajny. No i co? Idziemy go wypuścić. A więc ja już jestem... Spadł mi, dobra. Ale do wody poszedł od razu. Nigdzie go tu nie ma, żeby nie było. Ja nie mięsiarz. No. Jest druga ryba, więc fajnie. Ta mniejsza, co prawda, ale jest, więc może widzimy się przy już trzeciej rybie, albo jak będzie ryba i się zerwie, to wtedy też was o tym poinformuję. A więc widzimy się przy kolejnej rybie. A teraz taka ogólna przerwa. Ogólnie miałem przed chwilą kolejną rybę, obstałem karasia. No i tak to ogólnie sobie wygląda ten cały staw. Tu jest pierwsze miejsce, tam są trzciny i tam jest takie miejsce z pomostem, a sobie tutaj łowię. No, a teraz będzie <laughs> kolejne tak samo w sumie, że jak będzie ryba albo była ryba na haczyku. No, a więc pa.
Ogólnie rzuciłem tam kawałek chleba. Nie wiem, czy wy widzicie, ale normalnie tak skubią ten chleb. Fajnie. Ja ogólnie już zaraz będę się zwijał, bo jadę na wakacje. No. A jeszcze z jedną rybę może złowię i będę kończył. Więc widzimy się przy rybie. Jest i trzecia ryba. Kolejny karaś. Idę go wypuścić. To będziecie widzieć. I nie wiem, czy to nie będzie może ostatnia lub przedostatnia ryba. Jest! Ale się cieszę. No, a nie, o, no, sam się wypuścił, więc już wypuściliśmy go i no, jest fajnie. I widzimy się może przy jeszcze jednej rybie. Jeszcze na jakieś 20 minut i zobaczymy. Ogólnie widzowie, jest większy karaś. Taki już, o, fajny taki. Nie wiem, czy on nie jest złoty, czy po prostu ma taki kolor, bo jest takie bagienko. Ale fajną walkę dał. Był już raz na haku. Ale naprawdę fajny, fajny. Fajnie, że udało mi się go złowić dzisiaj akurat. Że na odcinku. Więc <laughs> idziemy go wypuścić. Cieszę się bardzo z niego. A więc wypuszczamy go. Wariata. Poszedł. No kurde. Ale fajną walkę dał, fajną walkę dał, widzowie. Jest większy, więc jest lepszy już dzionek. Jeszcze jedną rybę złowię i lecę. Od stamtąd, gdzieś z tamtego miejsca. A więc rzucam kolejny raz, może ostatni. I widzimy się przy kolejnej rybie.